Był rok tysiąc dziewięćset piętnasty, moja babcia Marianna kończyła wtedy dwadzieścia lat. Polska od stu dwudziestu lat była w niewoli. Cierpienia germanizowanych, rusyfikowanych Polaków w zaborze rosyjskim, pruskim, nędza galicyjska, która rozpędziła Polaków po świecie w pogoni za chlebem i okrutna pierwsza wojna światowa. Sytuacja wyglądała na właściwie beznadziejną. I wtedy biskup polski Władysław Bandurski ułożył Litanię Narodu Polskiego. Minęło wiele lat wcześniej Polska, po trzech latach od powstania tej litanii, odzyskała niepodległość. Udało nam się powstrzymać sowiecką nawałę w tysiąc dziewięćset dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku. Udało nam się przetrwać mroki okupacji drugą wojnę światową. Udało nam się przetrwać mroczne lata rządów komunistycznych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku polski kardynał Karol Wojtyła został papieżem. Jan Paweł drugi codziennie praktykował Litanię Narodu Polskiego i własnoręcznie dopisywał do niej świętych i błogosławionych z polskiej ziemi, których sam kanonizował czy beatyfikował. Została jeszcze ta litania zmodyfikowana w roku dwa tysiące czternastym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Niech nas niesie, niech nas prowadzi, niech dodaje nam ufności i skrzydeł w trudny czas zmagania o polską suwerenność.